Dom jeden. Bloki. Monumentalizm gór. Choć żaden ze mnie góral, żaden kułak, cwany mistrz rejestru. To jedynie barwa, która mną płowieje i wycina mi numer za numerem, którym nie jestem. To ptaki. Dom dwa. Kiedyś tu wrócę. Do miejsca, które nazywa się dom. Które nie ma miejsca i nie ma mnie. Odgrodzić zgniłe ptactwo i były nagrody z osłon zużytych jak twarze. Zbić osiedlowe lampy i pierwszy tytoń. Otwarte złamanie. Gdzie było mi zimno. I chciałem się ogrzać, ubrać nieruszony. Myśląc, że mam twoje ciepło, a nie obcy popiół.